Nagroda imienia Jerzego Katarasińskiego jest prywatną fundacją pani Iwony Śledzińskiej-Katarasińskiej. Dla mnie, jako dla pierwszej laureatki, było to niezwykłe wyróżnienie, gdyż pani Iwona Śledzińska-Katarasińska zebrała grono najlepszych krytyków wśród jurorów, którzy wybrali spośród debiutów z końca lat dziewięćdziesiątych właśnie mnie. Było mi, był to dla mnie niezwykły honor, jak również sam, sama kwestia e, imiennika tej nagrody e, była bardzo dużym zobowiązaniem, która też oprócz walorów e, czysto e, warsztatowych ma też taki posmak nagrody za pewien etos zawodu. E, I ten etos zawodu był dla mnie i myślę, że dla późniejszych laureatów bardzo istotny i też był takim wielkim zobowiązaniem. Nagroda imienia Jerzego Katarasińskiego jest też istotna z takiego czysto zawodowego punktu widzenia, gdyż jest ona przyznawana dla młodych ludzi albo za dorobek bardzo znaczący. Wydaje mi się, że nie ma porównywalnej nagrody w środowisku, nie tylko łódzkim, w ogólnym środowisku ogólnopolskim. Jest to też bardzo ważne, żeby doceniać ludzi, którzy dopiero startują w tym szalenie trudnym zawodzie i szalenie niewdzięcznym, gdyż bardzo trudno się przebić przez rynek, rynek jest bardzo obszerny. Staramy się zawsze obecnie wybierać osobowości i niezwykle ciekawych eseistów. Mam nadzieję, że ta nagroda nadal będzie, jest bardzo ważna i dobrze by było, żeby nie tylko była nagrodą prywatną.